Siemano, prosto z Manchesteru. Mimo tego, że mamy euro rozkręcające się coraz bardziej, to trzeba pogadać oczywiście o Manchesterze United. Trochę mnie nie było, nazbierało się tego wszystkiego, pomówimy sobie tutaj o kilku zawodnikach łączonych z naszym klubem, no i wspomniemy trochę o tym turnieju, który właśnie się rozgrywa. Zapraszam na Tylko United. Zacznijmy może od euro, bo wiadomo, to jest taki najgorętszy temat i tutaj nie będziemy rozmawiać oczywiście o reprezentacji Polski, która myślę, że nie zawiodła nikogo. No, rozczarowanie jest spore, bo jednak po pierwszym meczu wyglądało to jako tako i mimo porażki wielu ludzi było zadowolonych, no ale mecz z Austrią to była jakaś totalna katastrofa. Szkoda o tym gadać. Jak widać, ja mam drużynę dalej, którą wspieram. Jest to oczywiście reprezentacja Anglii, natomiast to, jak oni grają, to jest po prostu katastrofa. Jak można grać tak beznadziejną piłkę, mając takich zawodników? I to sprowadza się poniekąd do naszego Manchester United. Teraz zobaczcie, jeżeli Gareth Southgate byłby menadżerem Manchester United, to byłaby <laughs> jakaś jedna totalna po prostu katastrofa. Naprawdę nie wiem, co przyświecało Ratcliffe'owi, jeżeli on chciał właśnie Garetha, żeby tutaj pociągnął Manchester United, odbudował go, stworzył z niego drużynę. Przecież to by był jakiś horror. I jeszcze Southgate gadający, że on nie ma naturalnego zmiennika dla Phillipsa. Absurd. On ma po prostu taką ekipę, takich piłkarzy, którzy spokojnie powinni grać fajną, ciekawą piłkę dla oka. Spokojnie wygrać tą grupę. A natomiast oni się czołgają. I to trochę przypomina Portugalię z dwa tysiące szesnastego roku, bo oni też się mocno czołgali. Praktycznie takim psim swędem wygrali ten turniej. Może Anglii też się to uda, ale jak się patrzy na ich grę, to naprawdę oczy bolą. I szczerze, no to dla samej piłki nożnej to wygrywanie takich zespołów to absolutnie nie jest dobre. No ale kto wie. Ja liczę, że jednak to się zmieni, że oni się trochę rozkręcą, ale liczę na to, ale to jest taka bardziej naiwność chyba głupiego, bo razem z Southgate'em, no ta drużyna po prostu jest skazana na takie beznadziejne granie, na taką piłkę bezpłciową. No i tam po prostu wiecie, niech Pep kończy z Manchesterem City po tym sezonie, niech on obejmie Anglików i może wreszcie tą kadrę będzie dało się oglądać. Także oby <laughs> nigdy Southgate nie trafił do Manchesteru United, to byłby koszmar. Odbiegając już od Euro, oczywiście wracamy tutaj na nasze podwórko Manchester United i ruchy wokoło niego. Jest problem z Danem Ashworthem.
Newcastle uparcie żąda za niego dwadzieścia milionów funtów, Manchester United oferuje trzy, nie ma pomiędzy klubami zgody i prawdopodobnie Manchester będzie musiał czekać na niego ponad półtora roku. To jest naprawdę dużo. Jest to straszne, jeżeli chodzi o próbę dogadania się między United a Newcastle. No i jeżeli nie będzie tej zgody, no to Manchester zostanie prawdopodobnie przez dyrektora, bez dyrektora sportowego. No co oczywiście odbije się na funkcjonowaniu drużyny, klubu. Nie ma się co oszukiwać. Niestety Newcastle po prostu mocno idzie w zaparte i mimo że odsunęli go od pełnienia obowiązków, to nie chcą się zgodzić na jego odejście za mniejsze pieniądze i utrzymują go na kontrakcie. Manchester United ma związane ręce, no bo oczywiście nikt zdroworozsądkowy raczej nie zapłaci dwudziestu milionów za dyrektora sportowego. Niestety Manchester United nie pomyślał, bo my mogliśmy mieć świetnego dyrektora sportowego wcześniej, Ralf Rangnick. On pełniłby po prostu taką rolę w sposób, podejrzewam, perfekcyjny, jeżeli chodzi o odbudowę i pociągnięcie Czerwonych Diabłów z powrotem do góry. Natomiast teraz będziemy mieli po prostu albo wielkie oczekiwanie, albo Ratcliffe i ludzie z Ineosu zmienią swoje plany i coś będą kombinować. Bardzo źle się to zaczyna, źle się to zaczyna. Dodatkowo jak sobie jeszcze weźmiemy tą sytuację około zawodniczą i tak dalej, to naprawdę ciężko szukać tutaj pozytywów. Wiadomo, to jest dopiero początek okresu letniego, nie ma się co tutaj załamywać, ale no nie jest to zbytnio pozytywne. I jak już jesteśmy w takich niezbyt dobrych wiadomościach, no to Michael Olise prawdopodobnie wyląduje w Bayernie. Jestem wielce niepocieszony z takiego rozwoju sytuacji, bo jak wszyscy dobrze wiecie, ja byłem zwolennikiem transferu Olise do Manchester United, no a dodatkowo jest to odejście piłkarza poza ligę angielską, z czego ja się zupełnie nie cieszę. I żeby nie było, że ja bym się wielce cieszył wzmacniania rywali, ale ja nie chcę, żeby tak utalentowani zawodnicy odchodzili z ligi angielskiej. To jest dla mnie wielki ból, że taki Harry Kane, Jude Bellingham grają poza Anglią. Teraz odchodzi Olise, odszedł w międzyczasie, nie wiem czy już odszedł, czy odejdzie, Douglas Luiz. Premier League po prostu się osłabia, Premier League traci porządnych zawodników na rzecz innych lig. No i to nie jest dobre dla całej po prostu ligi. Tak jak wiecie, ja kocham tą ligę, kocham angielską piłkę. Chciałbym, żeby to tutaj grali najlepsi piłkarze, byli najlepsi menadżerowie, żeby to właśnie się kręciło, żeby to była taka N B A wśród lig piłkarskich. Natomiast idzie to wszystko w trochę innym kierunku niż ja sobie wyobrażałem jeszcze jakiś czas temu, bo myślałem, że Premier League fajnie zdominuje tą piłkę, że będzie to naprawdę taka, wiecie, prężna, rozwijająca się liga. No ale pewne ograniczenia, ludzie rządzący tą ligą sprawiają, że ta liga po prostu zaczyna się cofać. No i niedługo, mimo wielkich pieniędzy, jakie tutaj są, prawdopodobnie zostanie ona dogoniona przez inne zespoły, chociażby z Italii czy z Hiszpanii.
No i będzie co będzie. No i Premier League będzie musiała się mierzyć z innymi ligami o miano tej najlepszej. Mimo że ona nadal jest uważana za taką najsilniejszą, najciekawszą do oglądania, to się pewnie nie zmieni. Ale ja bym chciał, żeby za tym szły sukcesy, żeby naprawdę to była taka prężna, świetnie działająca liga. Także niestety Manchester United traci praktycznie szansę na podpisanie Olise. Bayern zyskuje fajnego skrzydłowego. My zostaniemy prawdopodobnie z Diallo i z Antonym. Jeszcze Diallo to można przeboleć, ale Brazylijczyk to... Ojej. Jest też dwóch kandydatów, jeżeli chodzi o stanowisko napastnika w Manchesterze United. Joshua Zirkzee i Jonathan David. Ja, jeżeli miałbym wybierać z tych dwóch panów, to z gry, z tego jak oni się prezentują na boisku, chyba bardziej podoba mi się Zirkzee. Natomiast no Jonathan David, on już od kilku lat strzela bramki i jest w miarę regularny. Jeżeli popatrzymy na jego liczby mniej więcej, to od momentu gry w Belgii, teraz we Francji, to on statystycznie strzela mniej więcej w co drugim meczu, więc nie jest to może jakiś wybitny łowca bramek. Nie wiem, czy on da nam tutaj dwadzieścia czy dwadzieścia plus goli w samej lidze. Mogłoby być o to ciężko. Natomiast niewątpliwie konkurencja dla Hojlund, dla Hojlunda jest potrzebna. Jeżeli to by było w rozsądnych pieniądzach, to myślę, że Jonathan David mógłby się tutaj pojawić. Wiecie, przychodzi taki koleżka urodzony na Brooklynie, nie? No, a jeżeli, jeżeli idzie o Zirkzee, podoba mi się podejście takie, że do Manchesteru United jest troszeczkę, dla Manchesteru United jest troszeczkę lepsza oferta, jeżeli chodzi o agenta, bo spuścił on swoje wymagania o praktycznie cztery miliony. Więc to jest fajne, że nadal są ludzie, którzy jakby stawiają Manchester United wysoko na swojej liście jakby priorytetów i to byłoby coś. Myślę, że byłby to fajny zakup, tam rozbije się to w granicach, podejrzewam, czterdziestu milionów funtów, więc to nie jest jeszcze jakiś strasznie ogromny wydatek, jeżeli chodzi o młodego napastnika, no bo wszyscy wiemy, że jest jakby ciężko kupić kogoś, kto zagwarantuje odpowiednią ilość bramek i odpowiednią jakość. Nie udało się z Szeszko, on zostaje w Lipsku, no i on też pewnie byłby sporo droższy. Może Zirkzee, kto wie. Ja już tu o nim mówiłem, więc nie będę się rozwodził. Ja myślę, że byłby to fajny zakup. Zresztą czy on, czy David, jakiegoś napastnika naprawdę Manchester United potrzebuje. Najważniejsze jednak moim zdaniem, co Manchester United musi zrobić, to jest podpisanie defensywnego pomocnika. Ja oczywiście mam nadzieję, że Casemiro jednak odejdzie z Manchester United. Mówi się o różnych możliwościach, natomiast też zaczyna się pojawiać taka opcja, że Casemiro jednak zostanie na Old Trafford. Ja sobie po prostu tego nie wyobrażam. Moim zdaniem Casemiro trzeba oddać koniecznie. Pozbycie się jego to jest po prostu coś, co musi się stać.
No i pojawiają się różne opcje. Morten Hjulmand, Amadou Onana i Edson Alvarez. Jest to trzech piłkarzy, których sobie jakoś tutaj pokrótce omówimy. Zacznijmy od Duńczyka, czyli Hjulmanda. W ogóle strzelił bramkę Anglikom i ja jak sobie tak przyjrzałem, to widać, że ten chłopak, on lubi uderzyć z dystansu, ma w sobie coś takiego, że lubi oddawać strzały zza szesnastki. Dodatkowo ewidentnie lubi ją tak podostrzyć, pograć tak, wiecie, dosyć twardo, powalczyć o tą piłkę. Jest dosyć pracowity, piłka mu w miarę nie przeszkadza. Myślę, że byłby to fajny. Mówi się o jakimś tam łączonym dealu, jeżeli idzie o Manchester United i Sporting, bo United chce dwóch piłkarzy, Inacio, o którym już sobie tutaj wielokrotnie mówiliśmy, i właśnie o Hjulmandzie. Jeżeli to byłoby w jakichś sensownych pieniądzach ściągnięcie dwóch takich piłkarzy, myślę, że to byłoby coś. dwadzieścia cztery lata, więc jest to już piłkarz w miarę taki rozwinięty. Myślę, nie jest to jakieś wielkie ryzyko, jeżeli ta kwota będzie rozsądna, jeżeli jeszcze przy okazji uda się podpisać środkowego obrońcę, jakby w takim pakiecie. Myślę, że to byłby naprawdę fantastyczny ruch dla Manchester United. Może ja nie jestem jakiś wielce obeznany z tym zawodnikiem, ale jako tako to wygląda. Poczytałem sobie trochę o nim, obejrzałem trochę różnych raportów, różnych filmów na jego temat. Wygląda co najmniej solidnie, a jakby środkowy, defensywny pomocnik to jest jakby mus dla Manchester United, więc tak szczerze, jeżeli przyjdzie ktokolwiek, to ja już będę zadowolony. Kolejna opcja to jest Amadou Onana i tutaj zestawimy go sobie troszeczkę z Edsonem Alvarezem. Pojawiło się, że Manchester United złożył tam ofertę ponad pięćdziesięciu milionów funtów za Ma- Amadou Onanę. Ciekawe, jak to będzie wyglądało to negocjowanie z Evertonem, bo jeżeli chodzi o innego piłkarza, czyli Jarrada Branthwaite'a, to Everton jest nieugięty i prawdopodobnie transakcja ta zostanie porzucona przez Czerwone Diabły. Nie jestem może zachwycony, natomiast uważam, że jest to bardzo rozsądne, bo płacenie siedemdziesiąt milionów za Branthwaite'a jest moim zdaniem lekkim przegięciem. Jeżeli chodzi o tam pięćdziesiąt pięć czy tam pięćdziesiąt, jeżeli chodzi o Amadou Onanę, uważam, że jest to przyzwoita cena. Nie jest to jakiś olśniewający i zachwycający piłkarz, jednak jest to środkowy defensywny pomocnik. Wysoki, silny, sprawdzony już w Premier League, gra dosyć fajnie. No i myślę, że na pewno była to taka wartość mocno dodatnia, jeżeli chodzi o środkową tutaj linię. Ale jeżeli ja miałbym wybierać, to moim zdaniem dużo ciekawszą opcją jest Edson Alvarez. Tutaj tylko jedyny minus, jaki przy nim się pojawia, to po prostu jest to kolejny piłkarz z historią w Ajaxie. Wiemy, jak to ostatnio tutaj <laughs> wypalał u nas i boję się, że ta... Znaczy nie boję się, tylko zastanawiam się, czy ta informacja nie pojawiła się tylko dlatego, że on właśnie kiedyś w Ajaxie występował, teraz jest w West Hamie.
I ten jego ostatni sezon naprawdę wyglądał fajnie. Ja sobie to zestawiłem trochę za, z Amadou Onaną. I jeżeli chodzi o takie spojrzenie statystyczne na tych zawodników, nie przyglądanie się jakby samej grze i temu, jak oni wyglądają, no to moim zdaniem, znaczy moim zdaniem, no zdaniem, wiecie, obiektywnych statystyk, Edson Alvarez wygląda po prostu lepiej niż Onana. Zaliczył on więcej przechwytów, więcej odbiorów, zrobił więcej bloków, zalicza średnio na mecz więcej kontaktów z piłką, dodatkowo rozgrywa dużo więcej podań progresywnych do przodu. Myślę, że to też jest ważne, żeby środkowy pomocnik, nawet ten defensywny, nie grał tylko do boku albo do tyłu, ale też żeby szukał on podań do przodu. I tutaj Alvarez jakby zdecydowanie wygrywa z Amadou Onaną w tych właśnie statystykach, czyli spełnia jakby wszystkie takie możliwości, jakie są potrzebne. No i dodatkowo jeszcze daje coś takiego do przodu. Martwi u niego jedynie to, że wiadomo, Meksykanin i tak dalej, charakter, jest to dosyć agresywny piłkarz, czasami aż nadto jedenaście żółtych kartek, to jest jednak dosyć dużo. No ale ja już się kiedyś wypowiadałem, że Manchesterowi United brakuje takich, wiecie, takich, takich po prostu zakapiorów, którzy wejdą na to boisko, takich jak Lisandro, właśnie ktoś taki jak Alvarez, którzy wejdą, nie odpuszczą, będą naprawdę tam twardo wchodzić, twardo grać. Onana oczywiście też jest twardym piłkarzem, nie można tu powiedzieć, że to jest jakiś, wiecie, delikacik, no bo to jest kawał chłopa. I myślę, że to też by była fajna opcja. Ja chyba wolałbym mimo wszystko Edsona Alvareza. Jakoś tak bardziej mi odpowiada ta kandydatura, ale podejrzewam, że Amadou Onana będzie prawdopodobniejszy, jeżeli możemy użyć takiego tutaj słowa. I myślę, że Manchester United właśnie po niego pójdzie. Tam zdaje się, że Barcelona była zainteresowana, ale w związku z tym, że będą musieli się licytować z Manchesterem United, raczej oferty finansowej nie przebiją. Zastanawia mnie tylko to, że Amadou Onana zarabia około stu tysięcy tygodniowo i będzie on chciał wysokiej podwyżki. No, moim zdaniem to nie powinno przekroczyć stu pięćdziesięciu tysięcy funtów. Jeżeli on będzie żądał dwieście i tak dalej, to ja się nie zgadzam z czymś takim. Moim zdaniem Manchester United powinien szukać dalej. Musimy skończyć z absurdalnym rozdawaniem wysokich tygodniówek, bo to po prostu do niczego nie, nie prowadzi. Tworzymy kominy płacowe, później ci piłkarze są niesprzedawalni. Także zobaczymy. Z tych trzech piłkarzy, czyli Hjulmand, Hjulmand, nieważne, Onana, Alvarez, moim zdaniem najfajniejszą opcją jest właśnie ten ostatni Meksykanin Alvarez z West Hamu. Fajne to by było. Dodatkowo wiecie, dla Erika kolejny piłkarz z Ajaxu i tak dalej. Można budować, nie? Jeszcze tam mówiło się w międzyczasie o De Ligcie z Bayernu. Są wybory, jak to mówi Dariusz Szpakowski. Myślę, że już niedługo Tutaj dołączy jeszcze kilku byłych podopiecznych Erika ten Haga i Manchester United będzie grał przynajmniej tak jak jego Ajax. Wtedy wszyscy będziemy zadowoleni. Ja nie wypowiedziałem się, bo nie było mnie jakiś czas na temat tego, że jednak Erik ten Hag zostaje z nami. No ale wiecie, jeżeli nie ma z kogo wybrać, no to trzeba po prostu cieszyć się, że zostaliśmy z Holendrem, a nie został nam wciśnięty ktoś taki jak na przykład selekcjoner reprezentacji Anglii, bo to by była po prostu jakaś totalna, jedna wielka porażka, jeżeli chodzi o podejmowanie decyzji w naszym klubie. Dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie, jak się zapatrujecie na tych piłkarzy, na tych zawodników, na to, co się mówi około Manchesteru United. A na teraz to by było na tyle. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!